Cześć, nagrywam dla Was strój na studniówkę. Miałam dla Was nagrać, jak robię makijaż Get Ready With Me, ale po prostu jakoś nie miałam ku temu warunków. I Wam po prostu pokażę, jak wyglądam tak ostatecznie. To może zacznijmy od makijażu. Jeżeli chodzi o makijaż, to mam taki brązowy. Postanowiłam, postanowiłam tym razem pójść w brązy i zrobiłam sobie brązową kreskę z delikatnymi brązowymi cieniami. No i czerwone usta. Jeżeli chodzi o fryzurę, to fryzurę robiła mi mama i to jest taki, można powiedzieć, kok, coś w stylu koka, tutaj z rozpuszczonymi na dole i tutaj uniesiony w stylu lat sześćdziesiątych, bo akurat trzymam się takiej stylówki. Tutaj mam taką chustę właśnie, żeby pasowała mi do butów, do których zaraz przejdziemy. I, i może tak, tutaj mam kopertówkę białą, taką zwykłą po prostu, bo żeby pasowała do butów i do chusty. Sukienkę widzieliście, pokazywałam wam w holu. Jest to sukienka z takiego butiku w Leśnicy na ulicy Średzkiej. No i moje szpieczki, które wyglądają tak. No. Coś jeszcze będę mieć? No jeszcze będę mieć płaszcz oczywiście, no ale to tak ogólnie wygląda mniej więcej tak. No i teraz widzimy Wojtka. Wojtek, coś powiesz na temat tego, co masz na sobie?
No ja mam na sobie dzisiaj bardzo dużo rzeczy.
No to pokazuj.
No to tak, kapelusz w stylu lat sześćdziesiątych w konwencji.
Głośniej. No, kupiliśmy go w New Yorkerze za czterdzieści złotych.
Marynarkę standardowo, białe szelki w kropki.
Żeby pasowały mi do butów i do chusty.
Tak właśnie.
I oczywiście miętowy krawat, żeby też do mnie pasował.
Marynarka, do tego buty też w konwencji lat sześćdziesiątych, które, które mamy na dole.
Ale but butów nie mamy. No.
Tyle, cała filozofia.
I jeszcze może się wam pokażemy razem, jak tutaj wyglądamy. Oczywiście piękne tutaj tło łazienkowe, no ale nie da rady inaczej. No, mam nadzieję, że wam się podoba. Tutaj się jeszcze pokażemy tak o. No. No i co? Mm. <laughs> No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.